Trudno nawet powiedzieć, za co ją bardziej pamiętamy, za pracę dziennikarską czy za pracę senatorską. Zresztą dziennikarstwo i praca polityczna niejednokrotnie w jej przypadku łączyły się i wiązały ze sobą. To ona organizowała między innymi wielkie dyktando, w których uczestniczyła cała Polska. To ona organizowała zjazdy Krystyn. To ona starała się, byśmy wszyscy lepiej dbali o zdrowie. Krystyna Bochenek, senator, jedna z 96 ofiar katastrofy samolotu pod Smoleńskiem. A my do poranka TVP Info zaprosiliśmy jej kolegę i z Senatu, i z pracy dziennikarskiej, senator Andrzej Person. Witamy serdecznie, panie senatorze.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Panie senatorze, to ja rozumiem, że właśnie jako dziennikarkę poznał pan senator Bochenek przed laty.
Tak, wiele lat temu to postać była bardzo, bardzo popularna na Śląsku, potem to dyktando, potem ten zjazd Krystyn, wszystko razem spowodowało, że stała się osobą publiczną już tak w całej Polsce. Ja bym powiedział jednym zdaniem, że była to kobieta piękna i mądra. To chyba było podstawą tego, że ją wszyscy tak bardzo kochaliśmy. Była zawsze uśmiechnięta i miała dla wszystkich dużo radości i serca. Była chyba więcej taką, jak powiedziałem, osobą publiczną z ogromnym temperamentem niż politykiem w takim wymiarze, jakim oglądamy na ekranach telewizorów, kiedy się ze sobą sprzeczają. Zresztą Krystyna tam rzadko kiedy występowała, chociaż miała swoje zdanie, twardo się go trzymała, to jednak jej aktywność skierowana właśnie na organizację.
Jedną, była perfekcjonistką we wszystkim, co robiła.
To prawda, bo to były duże przedsięwzięcia, kilka tysięcy w tym miejscu, często małym, żeby przyjechały, żeby miały gdzie przenocować, żeby się dobrze czuły i bawiły, to nie takie proste. Wszystko robiła sama, ale oczywiście to dyktando, bo muszę powiedzieć, że byłem jej podwładnym, bo była wicemarszałkiem Senatu, ale i też jej przełożonym, ponieważ senatorowie w przeciwieństwie do posłów są członkami, również marszałkowie członkami komisji i Krystyna była w Komisji Spraw Emigracji, którą mam zaszczyt kierować i rozwinęła to dyktando na całą Polonię, czy na prawie całą Polonię, przede wszystkim na wschód, z dużymi kłopotami. 2 lata temu, pamiętam, dyktando na Białorusi, mnóstwo szykan, nie chciano dopuścić do tego, żeby Polacy się zgromadzili w jednym miejscu, żeby pisali dyktando. Wydaje się to zupełnie aberracją, no ale niestety takie relacje były i mimo to on przy jej uporze, twardości doprowadziła do tego, że było światła nie było, że była sala zamknięta, że w ogóle działy się straszne rzeczy, to jednak tam odbyła to dyktando i to dyktando wydaje się tylko banalnym, poprawnym pisaniem, ale przecież jakże ważne, ono stało się niezwykle popularne.
Tak było.
Ja mówię tak o Krystynie, bo mieszkaliśmy, że tak powiem, w Senacie, w cudzysłowie, przez ścianę, sąsiadowały nasze gabinety ze sobą i tam też spotykałem wielu tych najsłynniejszych profesorów, Bralczyka, Markowskiego, którzy ją często odwiedzali. Ona cały czas była też na tym polu aktywna, co się trochę rykoszetem na mnie odbijało, bo język dziennikarstwa sportowego, z którym się czuję związany, no nie zawsze jest poprawny, pan to wie, szybkość działania akcji, więc tam często i profesor Bralczyk, i Markowski, inni widząc mnie, to coś tam wytykali, że sprawozdawcy sportowi mówią nie tak, ale to wszystko było oczywiście trochę żartem, a trochę wynikało z tej atmosfery, którą ona tworzyła. No i wydarzenie też sportowe, o którym będę zawsze pamiętał, mianowicie zorganizowała drużynę piłkarską. Wydawałoby się, że w Senacie, tym nielicznym Senacie, gdzie no średnia wieku jest wyższa niż w Sejmie, niełatwo, a tymczasem wybiegli senatorowie na boisku w Zabrzu, gdzie zorganizowała mecz z rektorami wyższych uczelni, mecz, który w ogóle przeszedł do historii. Oczywiście te mecze były na cele charytatywne, ale byłem pełen podziwu za to. Mnie było łatwiej, bo ja z mikrofonem na boisku komentowałem to wydarzenie, ale koledzy wszyscy przyjechali. No naszą siłą jest trener, pan senator Piechniczek. A to wszystko zorganizowała Krystyna i za chwilę miałby być mecz z Bundestagiem też i z kilkoma parlamentami, wyższymi izbami parlamentów europejskich, który był pretekstem tego, żeby się spotkać, a tam wtedy rej wodziła, bo była rzeczywiście osobą, która wokół siebie tak gromadziła wszystko szybko i z takim uśmiechem. No i to, z czego była ogromnie dumna, to rodzina, to chyba takie typowo śląskie, i syn, i córka, oboje młodzi, wspaniali ludzie, którzy rozpoczynali wielkie kariery, no i mąż, z którego była dumna, znakomity specjalista, następca profesora religii w klinice w Zabrzu. O wszystkich tych często mówiliśmy, chociaż jej cała aktywność, może większość aktywności skupiona była na Śląsku. Jednak kiedy przyjeżdżała do Warszawy, to miała już tak poukładane sprawy, że ten krótki czasami pobyt, no bo tak to zwykle jest, natychmiast przeobrażała w jakieś wydarzenia medialne i wydarzenia, z których była znana. Ale też bardzo ją lubiliśmy za to, że świetnie i szybko i sprawnie prowadziła obrady. Jak pan wie, to jest ważne, zwłaszcza podczas głosowań, kiedy no, to się przedłuża czasami godzinami, więc szybkość głosowania ma istotne znaczenie, zwłaszcza dla tych senatorów, którzy wieczorem mają pociąg czy wracają do domu. Mówię o rzeczach błahych pozornie, ale to wszystko budowało i obraz, wizerunek, a i to, że no, była jedną z najpopularniejszych osób i mówię ciągle w czasie przeszłym, co mnie najbardziej boli, jako powiedziałem, sąsiada właściwie i przyjaciela, tak mogę powiedzieć, na co dzień. Była trzy kadencje, choć niespełna to wszystko razem, bo dostała się do Senatu w wyborach uzupełniających jeszcze poprzedniej kadencji, potem ta krótka kadencja i wreszcie teraz. Była tak krótka, wydaje się, że znaliśmy się całe lata.
Dziękuję bardzo. Senator Andrzej Person wspominał wraz z nami w poranku TVP Info Krystynę Bochenek, senator, dziennikarkę, która odeszła wraz z 95 innymi osobami podczas katastrofy samolotu prezydenckiego pod Smoleńskiem.